Moi drodzy, często pytacie, czy małe gospodarstwa mogą uprawiać bezorkowo. Jak widzicie, my mamy tutaj ciągnik 75 koni, zapięty do niego głębosz trzyzębny. Tutaj mamy klasę czwartą B, tu gdzie teraz stoimy. No i nie mówię, że ten ciągnik nie ma ciężko, tak? Bo jeździmy od 3 do 4 na godzinę, głęboszujemy na 40, około 40 parę centymetrów. Dałoby się tutaj do 50 paru, natomiast no też nie chcemy przeciążać tego ciągnika, bo ma naprawdę ciężko. Na klasach gleby słabszych udaje się nam uprawiać bezorkowo, na przykład zgłęboszować to. Jak widzicie tutaj to głęboszowanie no ma sens z racji tego, że naprawdę mamy skałę. Inaczej gdybyśmy po prostu to robili, no byłoby dużo lżej. Natomiast ta podeszwa płużna jest zerwana. Nie ma problemu na przykład takim ciągnikiem 75-konnym zrobić agregatem 3-4-belkowym, bo mamy Lemkena Achata, który ma 11 łap na wąskiej rydlicy 55 mm. No i jesteśmy w stanie do 25 cm zrobić na ziemi lżejszej, na ziemi troszeczkę cięższej, no to jest do 20 cm. No głębiej takim ciągnikiem 75 koni bez turbo nie jesteśmy w stanie zrobić. Talerzówka tutaj 2,70 to też jakieś tam maks 10 cm jesteśmy w stanie zrobić. Oczywiście w optymalnych warunkach, tak? Jeżeli te warunki są jakieś tam ciężkie, niesprzyjające, no to tutaj wiadomo, że pracujemy płycej. Na tym polu w tamtym roku został wysiany właśnie groch zimujący w poplon, prosto w poplon. Teraz został tutaj rozlany poferment, przykryty ten poferment został broną talerzową. No i teraz jest, jak widzicie, użyty głębosz. Po głęboszu będzie siew uprawowo-siewnym siewnikiem na bronie talerzowej i będziemy w to siać mieszankę gorzowską. Tam mamy siewnik usługowy, akurat tą usługę już, jeżeli chodzi o siew, to wykonujemy tutaj usługę. No ale jak widzicie, nawet takim malutkim ciągnikiem da się tutaj zrobić. Na takich oczywiście klasach gleby od czwartej do szóstej. Pewnie gdyby tu była trzecia B, no to ten jeden ząb trzeba by było odkręcić. Mimo wszystko da się to zrobić. Pytanie jest, czy jeżeli macie podobne sprzęty, a cięższą klasę ziemi, to czy jest sens? No bo jeżeli macie 10 hektarów, no to okej, myślę, że tym dwuzębnym czy tam 15 hektarów, no to tym dwuzębnym głęboszem lub jakimś mniejszym agregatem to jest sens wykonać tą uprawę bezorkową. Natomiast no, jeżeli byście mieli jakąś tam drugą, trzecią klasę i naprawdę gleby dość mocne, no to tutaj zaczyna się robić problem. Natomiast nie jest to nie do wykonania. Tak jak mówię, jeszcze trzeba sobie zadać pytanie, czy jest sens, dlatego że ciągnik ma 2,20 m, głębosz ma też 2,10 m, 15, więc tutaj na pewno to ubicie tej warstwy jest w jakimś stopniu. Natomiast no, nigdy tutaj nie było głęboszowane i zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie, ale robi się taki garbek, ta ziemia się podnosi. W naszym tutaj gospodarstwie akurat nie siejemy własnymi siewnikami, więc też mamy taki plus, że ten siew jest wykonany precyzyjnie, usługowo, siewnikiem pneumatycznym. Natomiast no jeżeli mielibyśmy tutaj siać własnym siewnikiem, no to też na pewno nie mógłby to być zestaw jakiś 3-metrowy, tylko też musielibyśmy sobie robić mniejsze szerokości maszyn, natomiast nie jest to niemożliwe. A tak z ciekawostki jeszcze Wam powiem, po grochu zimującym, jak widzicie tutaj, gdzie były legi i nie udało się podnieść, mamy nasionka grochu. Za chwilę mówię, tutaj był już rozlany ten poferment. Co ciekawe, właśnie poferment ma pH, znaczy co ciekawe, to raczej powinniście wiedzieć, że ma pH około 8, więc tutaj nam też podniesie. Miało być tu rozsiane wapno, natomiast wapno nam nie dojechało. I co? Za chwilę tu będzie siana mieszanka gorzowska, czyli życica 50%, wyka 30% i 20% koniczyny inkarnatki. Jeżeli byście taką mieszankę chcieli, no to jest materiał, który idzie do centrali nasiennej. Jeżeli byście taki materiał chcieli zakupić, możecie się ze mną kontaktować. Ja tu postaram się Wam pomóc taki materiał zorganizować. Moi drodzy, i co? My dzisiaj będziemy tutaj po tym głęboszowaniu już siać. Nie będzie problemu z tym, żeby tutaj na przykład te garby wyrównać, bo jak widzicie, to nie jest równo uprawione pole. Natomiast ja już robiłem talerzówką naszą, tą batyrą, która jest lekka i ona sobie poradziła ładnie, tutaj wyrównała bez problemu to pole. Więc taki sprzęt, który waży około 3 ton ma zasypu, waży, nie wiem, z 5-6 ton taki siewnik talerzowy na wale oponowym jeszcze z zasypanym koszem. Myślę, że też będzie miał jakąś tam swoją fajną wagę, którą nam po prostu te koła wyrównają. Znowu niestety nam to ubiją, ale pod tą mieszankę gorzowską musi być równe stanowisko. Jeszcze co z ciekawostek Wam powiem, robię tutaj pod skosem, 3 przejazdy sobie przesuwam, czyli tak jakby na 3 przejazdach robię jeden pod skosem.
Żeby po prostu lepiej się uprawiało. Wtedy koła też tak nie wpadają. Tutaj też niektórzy z Was doradzali. Zresztą już od 2 lat staram się niektóre pola, takie można powiedzieć szersze, staram się uprawiać właśnie pod skosem, żeby też no, te pola troszeczkę bardziej wyrównać. Także jak widzicie, tutaj są dołożone obciążniki. Głębosz trzyzębny, rozstaw zębów 80 cm, jeżeli dobrze pamiętam. Na jakieś 40, 45 robiliśmy na 50 i 55, ale niestety ciągnik miał za ciężko, nie chcemy go aż tak bardzo męczyć. Także z tych ciekawostek to tyle. Także